Call me when you're free and we can start our own party. So let's go live
Z każdej strony można przejść, bo jest to skrzyżowanie, które ma tak naprawdę parę zejść.
my kind of party. No drinking, just conversations and thinking. I like to know what
Hej, witajcie dzisiaj z Paju. Tak, na weekend przyjechaliśmy dzisiaj do Paju. Um, jest to bardziej na północy, niedaleko Seulu. A przyjechaliśmy tutaj, do, aby odwiedzić siostry Chrisa. Tak, jak widzieliście, już coś zjedliśmy, bo ruszyliśmy o ósmej trzydzieści, a przyjechaliśmy na dwunastą tutaj. E, zjedliśmy, dzisiaj był samgyeopsal, za jedną osobę wyszło siedemnaście tysięcy sześćset. Oczywiście przelicznik zostawiam Wam na dole. A teraz my jesteśmy z młodym na placu zabaw, dlatego że siostra Chrisa przyjechała do nas troszeczkę później, dlatego oni jeszcze sobie jedzą, a my tu się bawimy na placu zabaw. Widzicie, jeszcze jesień troszeczkę nam została w Paju, więc e, pogoda udana. Słońce i jest bardzo ciepło. Aż trochę żałuję, że wzięłam takie ciepłe kaloszki dla Eliasza, no ale tak bywa. Mam nadzieję, że ten jeden, dwa dni przeżyjemy. No i będziemy w kontakcie. Będę Wam pokazywała, co ciekawego można zobaczyć w Paju.
I'm kinda shy, I don't look it. I saw the chance and I took it, and I'm not looking back. Living in a hazy world, I just can't control the way you make me dance in the room like nobody's watching, no, just our bodies, you and me.
Elia, nie idź tam za daleko, wrać! Wróć tutaj! Elnia. A po prawej stronie mamy i święto. Przyjechaliśmy właśnie do wioski Heyri w Paju. Jest to artystyczna wioska, w której znajduje się także Muzeum Historii Korei. I właśnie będziemy za chwilę tam wchodzić. Jest to miejsce, gdzie są bardzo fajne uliczki stylizowane na dawne koreańskie uliczki w Korei. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I za chwilę wchodzimy. Do usłyszenia. Stare aparaty. Wow, Zenit.
바닥에 화살표 방향 따라 지하 일 층부터 지상 삼 층까지 올라가.
O, miejsce, gdzie wyrabiali kiedyś pieczątki. W Korei zamiast e, podpisów e, są pieczątki. Każdy wyrabia swoją pieczątkę i później mo- jest możliwość e, i zamiast podpisu używa się takiej pieczątki. Są nawet stare plakaty zero zero siedem. <laughs> Koreański plakat. Tutaj znajduje się fabryka, którą, gdzie wytwarzali tok, czyli koreańskie ciastka ryżowe. Uliczki tutaj są bardzo wąskie i malutkie. Patrzcie, jakie to jest. Ale wszystko jest tak fajnie klimatycznie zrobione, ponieważ... Yy... O, właśnie chyba przechodzę przez koło toalety. <laughs> Chyba przeszłam komuś przez toaletę. Patrzcie, spójrzcie. A, dziura. E, wszystko jest fajnie klimatycznie zrobione. I wszystko razem e, naprawdę e, komponuje się świetnie. Niby napakowane, ale przez to wszystko ma swój niepowtarzalny klimat. Myślę, że naprawdę warto tutaj przyjechać i zwiedzić jak i zobaczyć, jak kiedyś ludzie mieszkali i jak żyli. Kogo by tutaj zadzwonić? Nie można. <laughs> Ale za to można przymierzyć stroje, jeżeli ktoś byłby chętny. O, a tutaj chyba mamy klasę. Wchodzimy do klasy. Pisania na maszynie. Stare szkolne mundurki.
나는 자랑스런 태극기 앞에.
Teraz y, znajdujemy się na najwyższym piętrze i tu chyba jest Muzeum Historii Korei. Jest sporo eksponatów historycznych. Ogólnie to muzeum jest bardzo duże. Można tutaj spędzić sporo czasu zwiedzając, więc myślę, że na jak najbardziej polecam. Teraz w Paju jest bardzo ciepło, dlatego jest sporo ludzi i e, trzeba się uzbroić trochę w cierpliwość chodząc, e, bo przez to, że są małe, małe ścieżki, sporo trzeba czasami poczekać, aby przejść. Bardzo ciekawe muzeum. Jeżeli będziecie mieli okazję, to przyjedźcie, nie jest to aż tak daleko. Zostawię Wam linki i wszystkie informacje na temat tego miejsca.
아니야, 자기야. 그치, 이거 이거라니까. 어. 이천 이거 진 우리가 제일 많이 만들 수 있는 건 천 원 컷이었어.
Jeszcze nie powiedziałam Wam o najważniejszym, czyli o cenach. E, dorośli za siedem tysięcy, przelicznik na dole, a e, młodzież oraz dzieci pięć tysięcy. Oczywiście przelicznik na dole. Zgubiłam przez momencik mojego męża z synem, ale już się odnaleźli. Nadal są w tamtym miejscu, ale już schodzą do mnie i idziemy się rozejrzeć po tej wiosce.
우와, how how? 강아지 동네.
What is 강아지 동네?
Doggy place.
Za niski jesteś, ha, ha, ha. Tak jak mówiłam na początku, miejsce jest trochę e, opustoszałe. Sporo miejsc widać, że jest pozamykanych.
대충 모를 것 같은데.
E, pewnie mm, trochę muszą się odbić po covidzie i pewnie trzeba trochę poczekać, zanim się wszystko jeszcze ponownie otworzy. Ale i tak miejsce ciekawe. Na pewno warto przyjechać do tego muzeum. W tym momencie przyjechaliśmy do kolejnego e, miejsca w Paju, a jest to biblioteka. Idziemy do środka zobaczyć, jak wygląda. Jesteśmy w bibliotece. Nie będę tu zbytnio dużo mówić, ale mam nadzieję, że się Wam spodoba. Wygląda jak na razie bardzo fajnie.
I don't really want you falling for me, 'cause I know I'd fall for you. I'm falling for, I don't really want you falling for me, 'cause I know I'm falling for you. I'm falling for.
Paju, z tego co mój mąż powiedział, nie jest to miejsce stricte, e, które posiada e, centrum, a bardziej rozmieszczone w różnych miejscach punkty, które wyróżnia właśnie bardziej artystyczna dusza. E, jest wiele muzeów, e, kawiarni, bibliotek, e, miejsc z rękodziełem, gdzie można zakupić, posiedzieć, e, spędzić miło czas. Bardzo fajne miasto, e, takie no niespotykane, bo większość jednak ma te swoje centrum i w centrum się wszystko dzieje, a tutaj jest wiele miejsc, ale rozmieszczonych w różnych częściach miasta, dzięki czemu możemy odkry- odkrywać w różny sposób i rozkoszować się za każdym razem inną, inną cząstką kultury koreańskiej. Idziemy teraz coś zjeść. Przyjechaliśmy właśnie do miejsca, gdzie e, mieszka siostra Chrisa. E, wybieramy się do Home Plus, e, do food courtu, e, bo był też plan zamówienia do mieszkania coś e, do jedzenia. Młody by spał, a my byśmy sobie zjedli, obejrzeli na przykład jakiś serial na Netflixie.
It's too late, and it's over. I feel your presence take over. Just put your head on my shoulder. Create
Oczywiście, jak w każdym mieście, pełno tych fotobudek, gdzie możecie ze znajomymi zrobić sobie foteczki. W Seżu wyrastają jak e, grzyby po deszczu. Tak, pełno jest tego i naprawdę trochę szkoda, bo fajne miejsca były i się zamykają i właśnie tworzą takie fotobudki. Jestem ciekawa, czy to takie rentowne jest.
consistent, never bipolar. It's hard to keep my composure. I don't really want you falling for me.
Wcinamy właśnie maratang i po prostu mua, polecam to miejsce. Zostawię Wam informację, co i jak. I naprawdę jest dobre. Pyszne. Oczywiście wzięliśmy wersję e, niepikantną, ale bulion jest naprawdę dobry. E, dodajemy sobie trochę E, papryczki, takiego e, sosiku e, do mojej miseczki. Wtedy jest lekko e, pikantny. Byliśmy, zjedliśmy i było pysznie. Zapłaciliśmy trzydzieści cztery tysiące i naprawdę trzy osoby, co prawda mamy to tak połowa osoby, się najedliśmy. Naprawdę wow. Nawet mój mąż powiedział, że było pyszne i że może kiedyś jeszcze raz spróbujemy. Mm. Zostawię naprawdę Wam namiar na dole, jeżeli będziecie kiedykolwiek tutaj, to spróbujcie. Teraz właśnie wracamy do domu, kąpiel i jutro rano wstajemy, bo chcemy do... coś jeszcze pozwiedzać w Paju. Jak mamy okazję tutaj być, to czemu by nie? Powinniśmy korzystać jak najwięcej. No, jest duża różnica między naszym miastem a tym miastem. My jak wychodzimy na miasto w Sejong, prawie w ogóle nie ma ludzi, jest pusto, jest pusto, naprawdę. A tutaj widać, że życie tętni, fajnie wszystko jest oświetlone, restauracje otwarte, ludzie piwkują, bawią się, no
어, 더러워. 가자, 엘리야.
szkoda.
가자, 엘리야. 어?
No, sing!
Don't take video.
Oppa sing! Show how you good are. Honey.
Then many people not okay.
Oppa sing!
노래방.
A! Hejka, w nowym dniu, kolejny dzień w Paju i przyjechaliśmy nad jezioro Mejang, jest?
미장.
Mijang. O, przepraszam za moją wymowę. E, nad jezioro Mijang. Jest tu bardzo popularny e, Red Bridge, czyli czerwony most, e, na który właśnie zmierzamy. Jest sporo ludzi i pogoda była świetna. Naprawdę cieplutko jest. Jak widzicie, tam na dole nawet można sobie popływać e, kajakami. My dzisiaj nie mamy trochę na to czasu, ponieważ zbieramy się później zobaczyć e, się z siostrą mojego męża. No wiecie co? Mój mąż wprowadził mnie w błąd i to jest Majang Hosu, czyli e, jezioro Majang. Raczej jest to miejsce dla osób, które e, <laughs> lubią takie rzeczy, ponieważ most się troszkę buja. Mamy tutaj podest, który jest e, kratowany, czyli o, widzimy coś, wodę pod nami. I jak widzicie, wow, mamy widok dookoła. Jesteśmy teraz na środku jeziora.
No i zeszliśmy teraz na dół, jesteśmy na tym deptaku. Żyć, to nie jest wyspa, czyli jest połączone to wszystkie z lądem, więc jest to tylko atrakcja z przejścia z jednej z części e, lądu do drugiej części lądu. Nie ma! Nie ma! Właśnie fajnie jest tutaj przyjechać na weekend, bo jest sporo hoteli, sporo kawiarni, restauracji, więc na spokojnie można przyjechać na dwa dni i jedynego dnia spędzić tak jak my pojechaliśmy do tych, do HeyriVillage, do tej biblioteki, a drugiego dnia, tak jak my, na przykład zwiedzić przyrodnicze części Paju, bo naprawdę jest tutaj sporo ciekawych miejsc do odwiedzenia i rozkoszować się troszkę naturą. Jest jeszcze tutaj angielska wioska, ale tym razem nam się nie uda tam podjechać. Myślimy, że następnym razem postaramy się zajechać w to miejsce. Przyjechaliśmy coś zjeść e, i spotkać się z siostrą mojego męża. E, Dzisiaj w menu będzie shabu shabu. Pokażę Wam, jak to wygląda, jak tylko dojedziemy na górę. I jakby coś, to zmieniliśmy już miasto, bo jesteśmy w mieście, gdzie mieszka siostra męża, czyli w Yangju.
음. 어, 어. 엘리야도 다 모자이크 하거든. 자, 엘리야. 티슈. 똥 닦아, 이걸로. 알았어. 좀 괜찮아지면 아빠한테.
Przyjechaliśmy do miejsca w Yangju, gdzie wcześniej była świątynia, ale z powodu wojny została spalona i w tym miejscu zostało postawione muzeum. Tutaj z tyłu znajduje się mapa, a jak dobrze się ustawicie, to możecie e, zobaczyć, jak w tym miejscu e, ta świątynia wyglądała wcześniej. Pozostałości po świetności e, tej świątyni są to fundamenty, które znajdują się w tym miejscu. Jak widzicie, został jakby niski murek z poukładanych kamieni, a samo to wygląda z daleka jak niski labirynt.
Ta świątynia naprawdę musiała być ogromna. E, całość jest podzielona na pięć e, zonów. Nie pamiętam, jak było po polsku. <laughs> Ale e, całość miała około dziewięciu budynków. E, te mury e, były do dwóch metrów wysokości, a ten monument, który Wam w tej chwili pokazuję, był do sześciu metrów wysokości i był wybudowany w czasach Joseon. Skończyłam zwiedzać świątynię i teraz muszę szukać mojego męża, bo się rozdzieliliśmy. Jak wiecie, ciężko raczej zwiedzać z maluchem, który ostatnio coś na tej wycieczce stwierdził, że nie będzie chodził. <laughs> Więc teraz muszę ich znaleźć. Plan jest taki, żeby wypić kawę. Zjadłabym jeszcze coś słodkiego. To prawda, to shabu shabu było pyszne. Naprawdę najedliśmy się. O, porcja ogromna. Mm, i, ale mam ochotę na coś słodkiego. Tak jak normalnie nie mam na to ochoty, to tym razem bym sobie coś zjadła. Jestem ciekawa, czy tutaj ta kawiarnia serwuje pyszne ciastka. Jest tu nawet całkiem sporo ludzi. Plac jest duży. E, porozstawiali sobie maty, karimaty do siedzenia i całą rodziną spędzają wolny czas. Ja tak przez cały czas tak myślę, że co tydzień przez cały czas mówię o tym, że e, ostatnie dni ciepełka, trzeba się cieszyć, ostatnie dni ciepełka i chyba już tak od miesiąca mówię o tym, a tu nic, nic się nie zmienia. Przez cały czas jest piękna pogoda i obawiam się, że to będzie takie zaskoczenie. Jednego dnia po prostu spadnie gruba warstwa śniegu, spadnie temperatura do minus dwudziestu i będę miała swoją zimę.
엘리 어디 갔지?
네, 언제?